Fundacja Zdrowie jest Najważniejsze powstała w celu zwiększenia dostępu do usług medycznych. Robimy kampanie społeczne, promocja, edukacja zdrowotna. W tym właśnie zajmujemy się głównie osobami po przejściach zdrowotnych, na przykład po urazach, po udarach. I naszym celem jest ujarzmienie spastyczności. Jednym z takich warsztatów, które robimy zawsze na koniec kampanii, jest właśnie watsu i tu będziemy to watsu pokazywać. O watsu to już wypowiedzą się specjaliści. Jest to bardzo dobra metoda zarówno na kręgosłup, jak i przede wszystkim na rozluźnienie, ponieważ jest to terapia w wodzie i nasi pacjenci bardzo ją lubią. Także idealna metoda, niestety bardzo mało basenów jest dostępnych, ponieważ musi być to komfortowe warunki i ciepła woda. I to chyba największy problem polega nad dostępnością basenu, ponieważ też są to osoby zwykle niepełnosprawne, po udarach, po urazach, no to też musi być dostępny basen dla tych osób niepełnosprawnych. I chyba to jest największy problem.
Watsu jest to łagodna forma terapii prowadzona przez wykwalifikowanego terapeutę w ciepłym środowisku wodnym. Watsu łączy takie techniki jak stretching, techniki masażu, praca na powięzi, praca na odruchach neurologicznych, po to, żeby uzyskać głęboki relaks, żeby nasz klient poczuł się dobrze, ale jednocześnie, żeby były jakieś efekty terapeutyczne. Dzisiaj się spotkaliśmy tutaj na tym basenie, żeby pokazać zastosowanie technik Watsu w spastyczności. Jak możemy poprzez techniki Watsu zmniejszyć spastyczność i poprowadzić pacjenta funkcjonalnie, żeby mógł funkcjonować w środowisku bez zbędnych napięć i bez stresu.
Czyli tak naprawdę pracujemy w wodzie po to, żeby to, co wypracujemy w wodzie, później zaistniało i mógł pacjent używać na lądzie. To, co wypracujemy tutaj, przenosimy na ląd. To będzie im ułatwiało życie, takie funkcjonalne, codzienne czynności, które muszą wykonać dnia każdego. Mamy kursowarsztat, można powiedzieć. Większość osób, które uczestniczą tutaj w tym kursie, to są głównie fizjoterapeuci, ale nie tylko. Przyjadą do nas pacjenci, którzy będą z nami pracować, którzy będą odczuwać to wszystko, to co robimy. Pewnie później się dzielić również swoimi odczuciami po wszystkich sesjach.
Chcemy właśnie zachęcić fizjoterapeutów do pracy w wodzie, ponieważ jest to bardzo fajna, łagodna terapia, tak jak powiedziałem, gdzie nasz pacjent nie odczuwa bólu, nie odczuwa dyskomfortu, jest to prowadzone w bardzo przyjaznym środowisku, ale także jest to dobre środowisko do pracy dla fizjoterapeutów, ponieważ w wodzie możemy więcej zrobić jak na lądzie. Woda daje nam niezależność i środowisko takie 3D, gdzie możemy różnego rodzaju wykonywać ruchy, sekwencje ruchów, które po prostu wpływają na nas rozluźniająco. I też chcemy pokazać, że jest to jedna z metod, gdzie ze spastyką da się żyć, da się funkcjonować także na lądzie.
Na pewno łatwiejsza praca w wodzie, dla nas, dla terapeutów mniej się łączy, mniej się męczymy, bardziej dbamy o swój kręgosłup, jak i dla osób odbierających jest to też łatwiejsza forma, bo jest przyjemniej, bo jest ciepło, bo jest masaż, bo jest odciążenie. Tak jak wspomniał kolega, dostajemy się po prostu do każdej przestrzeni bez problemu, bo mamy pacjenta unoszącego się na wodzie. Więc dla nas łatwiej, dla pacjenta przyjemniej.